Do kogoś, do ciebie. Błądzę myślami. Dusza moja szuka ciebie. Serce mocniej bije z obawą, że już nie zobaczę ciebie. Głowa moja niespokojna szuka wszędzie ukojenia. Zechciej mnie na nowo. Pragnę tobą upojenia. Żaden ze mnie ideał. Chcę rozwinąć skrzydła, lecz coś mnie blokuje. Czuję, że jestem niczyja. Zadbaj o moją duszę. Spraw, bym mogła cię jeszcze kochać. Daj mi szansę. Nie przeżyję rozstań. Jesteś miłością mojego życia, moim pierwszym westchnieniem, biciem mego serca. Nie chcę być tylko wspomnieniem. Żyć bez ciebie nie potrafię. Z tobą kończy się wszystko. Przewóz albo wóz. Z tobą przepadnie wszystko. Póki jest jeszcze nadzieja, póki nie jest jeszcze za późno, wybacz mi, proszę, i daj mi szansę drugą. Lecz jeśli nie zasługuję na szansę żadną, przepadnę w bezkresie miłości. Bez ciebie żyć nie warto. Wybacz mi, proszę. Bądź przy mnie jak zawsze. Kocham cię niedoskonale. To moje życie żałosne. Kocham, kocham, kocham na zawsze.